Witam, witam o poranku, kochani. Pobudka. Dzisiaj będziemy znowu czytać Boże Słowo, będziemy budować się tym, co On ma do powiedzenia. Dzisiaj wybrałam słowo z Księgi Przysłów z dziewiętnastego rozdziału, dwudziesty pierwszy werset. Wiele zamierzeń jest w sercu człowieka, lecz wola Pana się ziści. Wiecie, wiele osób do mnie pisze, pytając, jaka jest wola Boża w moim życiu? Jak ja mogę rozpoznać, czy to, co przychodzi mi na myśl, to, o czym śnię, marzę, co jest moją pasją, czy to jest Boża wola? Jak ja mogę rozpoznać swoje własne pragnienia, odróżnić się od tego, co mówi do mnie Bóg, od tego, co Bóg chciałby, żeby w moim życiu się stało. I rzeczywiście to jest pewien problem, dlatego że to nie jest tak, że wszystko, co nam przyjdzie do głowy, wszystko, co nam się przyśni, wszystko, co będziemy sobie wyobrażali, że to będzie wolą od Boga. Oczywiście, że nie. Jest tak często, że ulegamy różnym fascynacjom, jesteśmy emocjonalnymi stworzeniami. I to nie o to chodzi, że musimy płakać na filmach, żeby być emocjonalnymi. Nawet jeżeli ktoś ma kamienną twarz, to i tak ulega emocjom, które są wewnętrzne, które nami sterują, nawet o tym nie wiemy, że jesteśmy pod wpływem pewnego systemu myślowego, opinii innych ludzi, czy naszych własnych pragnień, niezaspokojonych marzeń z przeszłości, które wynikają z tego, że czegoś nam brakowało, albo ktoś nas źle potraktował, albo chcemy coś komuś udowodnić. Nawet nie wiemy, co nami steruje i czasami trudno nam jest to odróżnić od tego, co pokazuje nam Bóg. Dlatego potrzebujemy czasu. W tym wersecie jest powiedziane, że wiele różnych myśli mamy. One przychodzą i odchodzą. Niektóre z nami zostają dłużej, niektóre odpadają jak takie zeschnięte strupki w zetknięciu z naszą relacją z Bogiem. A niektóre wręcz przeciwnie, umacniają się w nas, wręcz rosną. Ja wiele razy w życiu miałam takie sytuacje, kiedy Bóg mi dał jakiś pomysł, też nie byłam pewna, czy to jest od Niego, czy to jest mój własny, ale ten pomysł we mnie rósł i rósł. Rosło napięcie, rosło jak małe dziecko w brzuchu, które zajmuje coraz więcej miejsca, tak że nie jesteś w stanie go ignorować. Aż w końcu masz uczucie, że musisz go urodzić, bo inaczej już nie jesteś w stanie chodzić więcej w ciąży. Dokładnie tak jest z niektórymi pomysłami od Boga. To, co Bóg zamierzy, spełni się. Kwestia jest taka, na ile będziesz podlewać to nasionko, które Bóg w ciebie wkłada. Bardzo ważne jest, żebyśmy podlewali te rzeczy, które są od Boga, A te, które są po prostu ludzkimi pomysłami, żebyśmy wyrywali jak chwasty z naszego ogródka. Potrzeba oczywiście w tym mądrości, dlatego czytamy Boże Słowo, dlatego modlimy się, dlatego zapraszamy Ducha Świętego, ponieważ im więcej Boga w nas, tym więcej mamy mądrości, tym więcej mamy wytycznych, pewnych standardów w nas, w naszym sposobie myślenia, które pozwolą nam potem ocenić, czy dany pomysł jest od Boga, czy dana rzecz zrodziła się w Bożym sercu i Bóg nam ją wkłada w tym momencie w nas, jak w ogródek, ziarenko, czy też ten pomysł po prostu przyszedł nie wiadomo skąd i za chwileczkę odleci. Bardzo ważne jest, żebyśmy umieli to odróżnić. Im więcej czasu spędzamy z Bogiem, im dłużej Go słuchamy, im bardziej patrzymy na to, jak Bóg działa również w życiu innych ludzi. Czy kiedy czytamy Biblię, czy też obserwujemy chrześcijan wokół siebie, tych nowonarodzonych, to uczymy się, jakie są Boże ścieżki, jak Bóg prowadzi człowieka od pomysłu do jego realizacji, jak Bóg wkłada wizję w jego sercu i jak On je podlewa, jak On nimi zarządza, tak że one w końcu wydają owoc. Ja co roku organizuję warsztaty pasji i wizji w Gdańsku, ale mam zamiar również organizować drugi raz w roku w Warszawie, gdzie zapraszam chrześcijan z różnych części Polski, którzy usłyszeli od Boga, co mają robić, zaczęli to robić i zaczęli przynosić owoce. Czyli czy jest to biznes, czy jest to jakiś projekt, czy jest to misja. Bez względu na to, do czego Bóg te osoby przekonał, one były wierne w tym powołaniu, w wypełnianiu, w prowadzeniu tej misji, aż w końcu ona zaowocowała, tak że teraz jest rozpoznawana w całym kraju. Zapraszam takie osoby, żeby opowiedziały, jak to się zaczęło. Jak one rozpoznały, że to jest Boże prowadzenie, a nie ich własny pomysł. W jaki sposób się zaangażowały, skąd czerpały pieniądze na realizację tych zamierzeń, w jaki sposób zorganizowały sobie ludzi do pomocy, żeby razem wspólnie działać. Jak to wszystko się rodziło i rozwijało. I za każdym razem uczestnicy warsztatów wyjeżdżają tacy wow, mocno zainspirowani do tego, żeby wierzyć, że Bóg również chce użyć ich. I że Bóg ma dla każdego z nas pewną misję i pewną działkę do zrobienia. Że Bóg wkłada w każdego z nas pomysły, które chce, żeby ujrzały światło dzienne. Tylko uczymy się, musimy się cały czas uczyć tego, w jaki sposób Bóg to robi, żeby rozróżnić pomiędzy naszymi własnymi pomysłami, zachciewajkami, a tym, co jest Bożą wolą. Dlatego zastanawiajmy się, módlmy się, prośmy Boga, żeby przyszedł, naświetlił, pokazał, żebyśmy mogli rozróżnić, wyrzucić to, co nie jest od Niego, a żeby Jego ziarno wydało w końcu owoc. Drogi Boże, ja Ci dziękuję za to, że Ty jesteś mądry i że Ty współpracujesz z nami w każdej dziedzinie naszego życia, w każdej sferze, w każdym jednym pomyśle. Ty chcesz pokazywać nam, co jest Twoją wolą. I tak wiele jest różnych marzeń w nas, tak wiele różnych pomysłów, które wiemy, że Nie wszystkie są od Ciebie, ale chcemy to teraz oddać Tobie. Chcemy przyjść z tym do ołtarza, rozłożyć te wszystkie rzeczy przed Tobą, żeby Twój ogień przyszedł i żeby strawił to, co nie jest od Ciebie. To, co Ci się Tobie nie podoba, niech spłonie, a to, co ma się ostać, niech będzie na Twoją chwałę. I zapraszamy Ciebie do naszego serca, do naszego umysłu teraz, żebyś Ty pokazywał nam, co jest Twoją wolą, co chcesz, żeby się działo w naszym życiu, a co chcesz, żeby zniknęło. My chcemy być posłuszni, chcemy iść za Tobą i brać na poważnie to, co nam mówisz. Prosimy Ciebie, Duchu Święty, żebyś dzisiaj pokazywał nam, które rzeczy powinniśmy odrzucić, które się Tobie nie podobają, które wręcz przeszkadzają w relacji z Tobą, które zabierają tak wiele życiodajnej gleby, że nie ma miejsca już na Twoje pomysły, na to, co Ty chcesz robić w naszym życiu. Zapraszamy Ciebie, żebyś przyszedł, żebyś nam objaśniał, żebyś rzucił światło w te ciemne zakamarki naszej duszy, gdzie czasami łudzimy się latami i trzymamy się kurczowo rzeczy, które nie należą do nas, które nie powinny w ogóle zaistnieć. My prosimy Ciebie, żebyś pokazał nam, bo chcemy iść za Tobą, chcemy, żeby Twoja wola się pełniła. Chcemy iść razem z Tobą, chcemy widzieć owoce Twojego działania w swoim życiu. Chcemy mieć radość z plonów, które przyniesiemy, które przez Twoją moc, Twoją mądrość się ukażą światu. Dziękujemy Ci za wszystko, za ten cudowny dzień, który nam dzisiaj dałeś, za to, że możemy go zacząć razem z Tobą. Ty jesteś najważniejszy dla nas. Modlimy się w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Kochani, piszcie na temat swoich marzeń i pragnień, które z nich okazały się od Boga i jak to się stało, że rozpoznaliście je jako od Boga, a nie jako swoje. Na pewno wasze doświadczenia będą też budujące dla innych osób i ktoś, kto ogląda moje filmiki, również czyta komentarze, również może się zbudować tym, co się wydarzyło w twoim życiu i na bazie tego będzie mógł podejmować mądre decyzje u siebie. To jest bardzo ważne, żebyśmy się od siebie nawzajem uczyli, żebyśmy tą mądrość Bożą tutaj pomnażali przez to, że jest nas wiele i że wielu z nas dzieli się tą mądrością. Pozdrawiam Cię bardzo mocno, gorąco dzisiaj. Niech ten dzień będzie wyjątkowy. Z Panem Bogiem.